Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny w horoskopie na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz już nie przedłużamy, tylko przechodzimy do horoskopu. Osoby spod znaku Panny, które oglądają teraz ten film w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Popatrzmy. Horoskop jest horoskopem ogólnym, bez podziału na poszczególne sfery życia. To, co karty zechcą mi pokazać, ja postaram Wam się przekazać najlepiej, jak potrafię. Także patrzymy, moi drodzy. Ogólna energia tego miesiąca dla zodiakalnych panien. Karta cesarzowej. Bardzo dobrze. Myślę, że może być to dla Was bardzo rozwojowy miesiąc, moje drogie panny. Możecie osiągnąć sukces, możecie osiągnąć spełnienie i tak naprawdę jest tutaj pokazane to, że energia, którą wcześniej włożyliście w swoją pracę, teraz może pokazać tego efekty, tak? Czyli możecie osiągnąć, otrzymać nagrodę za to, w co wcześniej włożyliście swój wysiłek. Jest to bardzo dobra osoba, jest to bardzo dobra karta dla kobiet, dlatego że ona mówi o rozkwicie kobiecości, o tym, że ktoś może widzieć ciebie jako kobietę docelową, tak? A jeżeli jesteś mężczyzną, to masz też tutaj szansę poznać ym, kobietę, która może być właśnie tą właściwą kobietą, z którą masz szansę spędzić resztę swojego życia. Również jest to bardzo płodna karta. Płodność można rozumieć w taki sposób mm, bardzo przyziemny, na zasadzie tego, że jeżeli jakaś panna chce zajść w ciążę, no to ma szansę zajść w ciążę, ale też jakieś dziecko, nowy członek rodziny może w lutym pojawić się w twoim otoczeniu. Jeżeli nie chodzi o ciebie, to ty, droga panno, niezależnie od płci, możesz dowiedzieć się w tym miesiącu, że ktoś spodziewa się dziecka. Jest to bardzo dobry miesiąc na to, aby skupić się na swoim wyglądzie zewnętrznym, gdyż zostanie to docenione przez innych ludzi. Zobaczmy, moi drodzy, co może Wam tutaj poprzeszkadzać w tym mm, miesiącu. Takie poczucie zubożenia, poczucie straty, poczucie tego, że czegoś Wam brakuje. Co niektórzy z Was mogą narzekać na sytuację finansową, ale bardziej pod takim względem, że jest czegoś za mało, ale też uważajcie na to, abyście w tym miesiącu czegoś nie zgubiły, aby coś materialnego nie zostało przez Was stracone.
A co niektóre osoby spod znaku panny niestety czują tutaj pustkę związaną z takim chłodem emocjonalnym, że ktoś pokazuje wam za mało uczuć, okazuje wam mniej uczuć niż wy byście od tej osoby oczekiwały. Ewentualnie jesteście samotne i ta samotność wam już tutaj bardzo mocno doskwiera. Macie poczucie pustki w sercu, tak jakby ktoś was zostawił. Zobaczmy, jakie są głębsze uwarunkowania tego wszystkiego. Tak, to się zgadza, ale powiem o jeszcze jednej rzeczy. Co niektórzy z was mogą tutaj odczuwać jakieś poczucia straty związane z matką, ze swoją matką. Co niektórzy z was mogą się martwić o stan zdrowia swojej mamy, a co niektóre osoby, których mama już nie żyje na tym świecie, w tej materii ziemskiej, mogą mieć w swoim sercu ciągle mm, wielki ból związany z tą stratą, ból, z którym pomimo upływu czasu nadal nie potrafią sobie poradzić. I w lutym może to być z jakichś powodów jeszcze bardziej tutaj wyostrzone. Um, mam też takie wrażenie, że wy możecie czuć się przez kogoś oszukane, zranione, tak jakby ktoś wbił wam nóż w plecy i wy przez to czujecie tę stratę. Moż, mogła to być osoba tutaj bliska waszemu sercu, na różnym poziomie, czy to partnerskim, czy to rodzinnym. Ktoś was bardzo zranił i wy sobie nie potraficie poradzić. Może to się zdarzyć, to zranienie w lutym, ale myślę bardziej, że to jest coś, co powraca, że to już się stało i wy nie potraficie sobie z tym poradzić, wy nie potraficie o tym zapomnieć. Tak bardziej jest to tutaj w kartach pokazane. Zobaczmy, co otrzymujecie od losu w tym miesiącu. Pewne rzeczy będą musiały tutaj od was odejść, wy będziecie musiały się pożegnać z pewnymi osobami, z pewnymi sytuacjami, z pewnymi miejscami. Czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba. Los po prostu coś wam tutaj zabiera w tym miesiącu. Los zachęca was do tego, abyście wy troszkę w lutym posprzątały swoje życie i abyście odeszły od wszystkiego tego, co już wam nie służy, posłuchały się głosu swojej intuicji i zaczęły żyć bardziej progresywnie, iść do przodu. Zobaczmy, co od was odchodzi w tym miesiącu. No bardzo dobrze, bo odchodzi jakieś rozczarowanie, odchodzi jakaś, jakiś smutek, jakiś żal i taka żałobna energia, naprawdę. Ja mam wrażenie, że tutaj większość panien w ostatnim czasie kogoś lub coś straciła, jakąś bliską osobę, ewentualnie pracę czy coś w tym stylu. Zostałyście zmuszone do tego, aby od czegoś odejść i bardzo to mm, przeżyłyście. Strata spowodowała u was taki permanentny stan smutku, rozgoryczenia i wewnętrznego rozczarowania swoim życiem, ale mam wrażenie, że troszkę w tym miesiącu to zacznie maleć. Nie całkowicie, bo tu jest zbyt dużo takiej energii mówiącej o stracie, tu są trzy piątki, tu jest ósemka, ale troszeczkę mam wrażenie, zaczniecie sobie radzić ze swoją głową i zrozumiecie pewne kwestie. Zaczniecie rozumieć pewne kwestie, takie, których wcześniej nie byłyście w stanie zrozumieć, gdyż nie byłyście na to gotowe. A zobaczmy, co do Was, drogie panny, w tym miesiącu przychodzi. No i bardzo dobrze, dlatego że te złe energie są tutaj bardziej za Wami, bądź jeszcze przy Was, ale w lutym przychodzą nowe szanse, nowe możliwości, chęć zrobienia czegoś nowego i przede wszystkim chęć życia. Życiodajna energia, bardzo dobrze. Ja mam wrażenie, że Wy troszkę odżyjecie w drugiej połowie miesiąca. Otrzymacie wiele propozycji, wiele możliwości. Być może też znajdą się tutaj jakieś nowe osoby, które Was zainspirują. Będziecie chciały działać i będziecie wychodziły z tej depresyjnej energii, z takiego braku chęci do życia, co jest tutaj bardzo dobre. Jest szansa na to, aby zrobić w tym miesiącu coś nowego, coś, czego wcześniej nie robiłyście, ale jest też szansa na to, aby poznać zupełnie nową osobę, zupełnie nową osobę, która zmieni wasze życie i wprowadzi do waszego życia więcej kolorów. Jakie jest tutaj wasze podejście? No wy będziecie tutaj bardzo uczuciowe, wy będziecie tutaj bardzo emocjonalne. Jesteście pokazane w karcie Króla Kielichów. Co niektóre panny będą tutaj bardzo dużo myślały o jakimś mężczyźnie, mężczyźnie, który jest bliski waszemu sercu. To może być wasz mąż, to może być wasz partner, ale to też może być ważny mężczyzna z rodziny, typu ojciec, brat czy kuzyn, jakiś krewny. Tak czy inaczej wy będziecie emocjonalne. Wy będziecie tutaj mm, pomocne, będziecie chciały pomagać innym osobom, będziecie miały tak naprawdę serce na dłoni i mam wrażenie, że uda wam się przejąć kontrolę nad swoim życiem emocjonalnym, czyli te wszystkie złe emocje tutaj idą w tył, one odchodzą, a wy w tym miesiącu wychodzicie z tych negatywnych energii i zaczynacie przejmować kontrolę nad swoim życiem, uspokajacie swoje emocje. Uczycie się kontrolować te negatywne emocje i bardziej skupiać się na pozytywach, bardziej skupiać się na tym, aby iść do przodu i aby po prostu żyć. Zobaczmy więc, jak tutaj wasze otoczenie będzie do was podchodziło.
Ech, no jeżeli chodzi o to wasze otoczenie, moje drogie panny, to ono pokazuje się tutaj takie średnie, dlatego że wasze otoczenie może was nie rozumieć, może nie widzieć waszych potrzeb. Tak jakby miało zatkane uszy, opaskę na oczach i kompletnie nie widziało tego, co się z wami dzieje. Problemy komunikacyjne mi się pokazują, ale też jeżeli będziecie chciały skontaktować się w tym miesiącu, w lutym, z kimś ważnym dla was, tutaj mogą być problemy komunikacyjne. Może być problem, aby się z tą osobą dogadać, ale może też być problem, aby się z tą osobą porozumieć pod tym względem, że nie będzie odpisywała na wasze wiadomości, czy nie będzie odbierała waszych telefonów, bo tutaj karta mówi też o tym, że może być problem związany najzwyczajniej w świecie z komunikacją. Zobaczmy, jaka jest rada dla panien na ten miesiąc. Radą dla was, drogie panny, jest to, abyście wy skupiły się też na pracy, na finansach, gdyż to wam z jakichś przyczyn tutaj dobrze zrobi. Jest tutaj pokazane to, że skupienie się na pracy, skupienie się na finansach, wejście właśnie w taką materialną energię, która jest dla was ważna i znacząca, gdyż zodiakalne panny są żywiołem ziemi. Także wejście w tę materialną sferę życia pomoże wam poradzić sobie z tym poczuciem straty. Bardzo dobrze. Też myślę, że tutaj sprawy związane z waszym domem mogą być ważne, sprawy związane z waszą codziennością, z domem jako budynkiem, jako nieruchomością też takie sprawy mogą być ważne i istotne. A zobaczmy, moje drogie panny, jakie jest tutaj podsumowanie miesiąca, jaki wynik, jaka rada. Bardzo dobrze. Wy, drogie panny, w tym miesiącu coś zrozumiecie. Uda wam się coś zrozumieć. Uda wam się czegoś nauczyć i mam wrażenie, że wy sobie poradzicie w tym miesiącu ze swoją głową, ze swoją psychiką i ze wszystkimi problemami, które staną na waszej drodze. Ostatni czas nie był dla was łatwy. Ja to widzę. Nadal nie jest łatwy. Nawet teraz, gdy oglądasz ten film, prawdopodobnie nie jesteś w najlepszej kondycji psychicznej czy to fizycznej. Ale ja mam pokazane, że w lutym sobie ze wszystkim poradzisz, gdyż te najgorsze karty są już za tobą, a przychodzą coraz lepsze. Uda ci się zrozumieć pewne sprawy, których wcześniej nie byłaś w stanie zrozumieć. Ślicznie wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, to zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Ja tymczasem życzę wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.